No witam, witam. Oto ostatnie w tym roku pełnoprawne słowo na niedzielę. Jedziemy! Do jutrzejszej północy możecie, tak jak dotychczas, głosować na swoje przeboje w top trzydzieści trzy. A co potem? Tego dowiecie się już z mojej grupy na Facebooku, do której serdecznie zapraszam. Wszelkie linki oczywiście na dole w opisie. Kolejny odcinek trzynastu ton już na kanale, więc wbijajcie śmiało. Link na końcu tego filmiku. W tym roku dane mi było posłuchać naprawdę wielu ciekawych płyt. No, jak możecie się domyślać, na ścisłą topkę szansę ma raptem garstka z nich, co nie zmienia faktu, że wszystkich słucha się dobrze i wszystkie z czystym sumieniem mogę wam polecić. Jedną z nich na pewno będzie solowy album Grega Puciato, piosenkarza The Dillinger Escape Plan czy Killer Be Killed. Na Child Soldier, Creator of God znajdziecie eksperymentalne noizowe granko, ładne ballady, industrialny gruz, no pełen przekrój. Warto obadać. Warto obadać również coś, co nie sądziłem, że może mi się spodobać, a spodobało się i to bardzo. No bo jak Hort nazywa się Green Druid i gra klimaty stonerowe, bo wiecie, green, no to nie mam zbyt wielkich oczekiwań. A tu, moi drodzy, wielkie zdziwko, bo to ze stereotypowym, oklepanym, stonerkowym łojeniem nie ma naprawdę zbyt wiele wspólnego. Stoner to tylko jeden z elementów, w moim odczuciu wręcz przysłonięty przez klasyczny, niebiorący jeńców doom. Kompozycje ogólnie B D B, ale i tak najlepsze są wokale, bo tak udanie połączonego śpiewu z growlem we współczesnych klimatach doomowych dawno nie słyszałem. Voices of Vengeance to korowy debiucik ze Szwecji. Może jeszcze bez wielkiej miłości z mojej strony, ale ich perypetie na pewno będę śledził. Z debiucików też warto mieć na uwadze naszą rodzimą zgrozę, bo szykują się nam naprawdę rzeźnickie damskie wokale. Premiera całej epeczki bardzo ładnie, gdyż w Wigilię.
A jeśli lubicie Soilwork, to warto sprawdzić ich najnowsze wydawnictwo, chociażby dlatego, że tytułowy numer trwa szesnaście i pół minuty. Tak, mówię o Soilwork, dobrze słyszeliście. Muszę przyznać, że nawet im to wyszło. I to tyle na dziś. Za tydzień słowa na niedzielę wprawdzie brak, bo też sobie muszę odsapnąć, ale bez obaw, o stałej porze będzie czekało na Was moje coroczne Spotify'owe podsumowanie, więc nie przegapcie. A póki co kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.